Witamy, tutaj Wrona.
Xavier. O, czy tam są nasze trupy?
O, o sejwik. <laughs> Lubię sejwować gry. Ech.
Y.
O.
O fuck!
Wow. Wow, wow, wow.
Jezu, on tu wejdzie. <laughs> Nice. On miał się. Chyba nie tu, co?
Jak będę cicho? No właśnie.
Bo!
Spokojnie. Hmm.
On tu wszedł? Nie, on jest zaraz w tym drugim pomieszczeniu.
To wychodzimy i biegniemy.
Nie, właśnie takie sytuacje trzeba przeczekać, bo jak zawsze uciekałeś, to nie wychodziło to zbyt dobrze. Ja zawsze straciłem przy ucieczce, a też... Jakoś...
Powoli.
O kur... Jezu!
Oh man!
O fuck!
Daniel! Co to jest?
Spieprzaj!
Oh my god!
Jezu!
O, nie oglądajmy się za siebie.
Fuck! Ucieknie!
Oh my god!
Jest, jest, Jezu!
Yeah!
Nie! O kurde!
<laughs> Jak on wyglądał?
<laughs> Ojej.
A tak przy drzwiach stoi, nie? <laughs>
Zenek dwa.
Uff.
No. Także, jak już wspomnieliśmy, kostnica w horrorze nie wróżyła nic dobrego.
Uff.
Dlatego teraz jesteśmy odporni na grzyba.
<laughs>
Dokładnie, tak się ta choroba nazywa. W każdym razie, jak wiadomo, ta szczepionka nie trwa zawsze.
No. Nie.
Chyba tylko na czas gry. <laughs> No czyli nam to wystarczy.
Nie.
Okej.
O, pewnie Daniel się w ten sposób...
Mam nadzieję, że trochę wyluzowania. To z tą kostnicą dobre było.
O.
Ten efekt, to im się udało.
Niepokojące dźwięki.
A znowu nasza woda. Miejmy nadzieję, że... Je.
What?
Ale ten Daniel ma przerąbaną. Coraz więcej tych potworków.
Spójrz do góry. Co to jest? Rura, nie?
No.
Ale to na, pod czymś stoisz.
A nie rozumiem paniki Daniela, jak stoi w wodzie.
Tak.
Oh man.
Chyba trzeba będzie tą zwrotnicę wyłączyć.
A. Hmm. Czyli dokąd?
Ciekawe skąd. Nie wiem. W lewo.
Hmm. Na dwoje babka wróżyła, chodźmy tu.
Interesuje mnie, czy przypadkiem do tamtej rury nie może, nie musimy wejść. Też wątpię.
Nie, nie musimy. <laughs>
Przechodzimy tą grę na ślepo, także nie wiemy dokładnie.
Świetnie. Gdzie? A, za kamieniami. O. Trochę mnie to uspokoiło. <laughs> Podnieś to.
<laughs> Zobacz, czy da się to podnieść.
No właśnie nie mogę.
O. Drabina jest rozwalona, więc nam nie pomoże.
Hmm, idziemy dalej tam?
No, jedziemy.
O. Tutaj dochodziły te dźwięki.
Tak.
Jest to zamek?
Nie. Mamy naszą maszynownię.
Eee, to jakaś zagadka. O, świetnie. <laughs> Dziwne dźwięki.
Z, coś na tesie się pojawiło.
Dwie dźwignie.
Weź na najmniejsze obroty. Obydwie. To też na. Ciekawe.
Pewnie będziemy musieli później to rozwikłać.
Tak. No i teraz musisz drugą stronę iść, zapewne.
Więc... Zapewne.
W każdym razie, no teraz chyba bardziej ten spokojniejszy moment gry.
Mam nadzieję. <laughs> Trochę by mnie to przemyliło.
Jak widzimy, pełno tu jest tych trujących grzybów, przez które nie mogliśmy wejść. Ech, krzesiwa w takim miejscu. Ktoś tu miał super pomysł, żeby do rury, gdzie wypływa woda. Sp- Urwij to.
Próbowałem właśnie.
O, ja mam pewien pomysł, gdzie byśmy mogli to zastosować.
No wow. To chyba mrok. <laughs> Nigdy nie spotkałem jeszcze tutaj tego mroku, ale widziałem gdzieś indziej.
Znaczy mrok nasz już spotkał osobiście w magazynie. Jak zrobiło się bardzo czerwono.
No tak. Zapewne masz rację. Teraz tutaj pewnie musimy iść. U.
Hmm.
No.
Teraz musisz znaleźć to... Nie, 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 nie. Musisz znaleźć yy, te, te obroty, tam gdzie można było przejść. Tą ma maszynę, która nie pozwalała nam przejść dalej.
To pewnie dzięki temu ona tam...
Ale tą rurą możesz to zablokować.
Jesteś pewien?
No raczej tak, no ja nie widzę tutaj innej drogi. A. Tak myślę, nie jestem pewien.
Eee.
Trzeba zwolnić.
No właśnie. Eee.
Taki spokojniejszy moment gry. Pewnie zaraz wzorność wyskoczy, bo coś za spokojnie jest.
<laughs>
Nawet muzyki nie ma. Dobra. Musimy wysłuchać, kiedy będą najmniejsze obroty po prostu. No czy są najciszej? Spróbuj już. Weź na maksa. O, to są już najmniejsze obroty, coś mi się wydaje.
Drogę. No tak mało mówimy, nie? Bo w ogóle
No w zasadzie to na razie nic nie możemy ciekawego powiedzieć. Co jest?
zbyt szybko.
Może tamtą dźwignię należało jeszcze bardziej w lewo, tą pierwszą.
No, ta pierwsza pewnie.
Ojejku.
No ale to jest na ślepo, nie?
Troszkę głupio, że musimy tak chodzić i sprawdzać co chwilę.
No i wolniej się nie da.
No. Ops. Idzie tu, jest tam. Zamknij drzwi, schował się za tym grzybem po prawej. Po prawej. Jeszcze fajnie, że nas zobaczy. A to jakiś jest spod Zenona. Chyba jakaś rodzina.
Jak on tu wejdzie, to po mnie.
No.
Jak tam u Daniela? No, głowa pulsuje, ręce drżą.
O, a standardowo, nie mamy się czym martwić. To Daniela sprawa.
Jak to nie mamy się czym martwić, a...
A właściwie tu Daniel się powinien martwić sam za siebie. Nie nasza wina, że jego ręce pulsują. A głowa też.
Nie mam pomysłu, co teraz robić, nie?
Nie wiem. No otwieraj. Czysto. Mam nadzieję, że jak będzie szedł powoli, to on już przeszedł. Bo coś mi się zdaje, że on rozwalił te kraty po lewej. Chociaż nie wiem.
<laughs> Jak on tu?
Wow.
Mam nadzieję, że się Danielowi zdawało.
Tak. To też jest możliwe.
Powolutku. Nikogo nie ma. Ha, czysto.
Może teraz jest trochę jakiś luźny fragment.
<laughs>
Wrona opowie trochę o swojej nowej serii, jaką chce wprowadzić. Gra Vampires.
Vampire the Masquerade Bloodlines. Trochę <laughs> miałem parę problemów z nagrywaniem, ale wkrótce się pojawi. O.
No już takie obroty ten zatrzymasz.
Yeah.
O. Czyli już mamy pewność, że potwory nie przejdą tu tędy.
No. <laughs> Będziemy mogli się schować pomiędzy tym.
One są za... Tak, za głupie są.
Właściwie to Daniel by nie musiał tego blokować.
Tak.
Dałby już radę przejść i nie okaleczy się.
A, ja bym dał. <laughs> No, nie wiem jak Daniel.
O.
Myszki.
Gdzie?
Jezu, zobacz, Zenek tu leży. Zabity Zenuś. Nie. Tylko nie on.
<laughs> Why?
Spójrz, Zenka zabili.
Nie, nie, nie. Zobacz dalej.
O nie! To nie było ten. Mrok nas goni. Ja pierdzielę, dokąd mam uciekać?
Schowa się tu na razie, a jak ten...
Ale nie, to jest mrok, to nie są zombie. Fuck. No kurde.
Aj.
Aleksander, help! Help me! Aleksandra?
Aleksander chyba zawieszony jest.
Aleksander ma nas
No.
głęboko w dupie.
Ale zastanawiam się, czemu nasz Zenon leży tutaj. Zobacz.
<laughs> Nie.
Widzisz? Co jemu się stało, Zenek?
Nie wiem. Ale jestem zadowolony, że jest martwy.
No ja nie wiem, on był naszym przyjacielem.
Zenek, no, co oni ci zrobili? Ale musimy się wydostać. Tylko jak?
Nie wiem. No spróbuj, może jakaś jest inna droga.
Nie ma innej, nie ma innej.
Ale spójrz za drzwiami, może nie przeszliśmy wszystkich korytarzy z wodą.
<laughs> Akurat.
Co się stało? Tyle razy nas zranił, ale to nie znaczy, że go się wyparliśmy.
Właściwie to jestem... Nie, to nie ma sensu.
Okay.
Ale mój czas powoli dobiega końca, niestety.
Jeszcze dwie minutki.
Eee, ja sobie odpuszczę. <laughs> Sam sobie biegaj. Dobra.
Spójrz na te kraty. Jeszcze z prawej strony jeszcze chwilę czasu mamy.
Moim zdaniem.
Ale co, co się Zenkowi stało, że nagle on umarł przecież?
O nie, to nie pomogło. Po nas. O, Daniel może chodzić po zenku, ale po cegłach nie.
To.
To mrok, spokojnie.
Nie no, pozostaje nam szukać innej drogi.
No.
No, żegnamy się z tej strony. Xavier.
Wrona. Wrona.
I Xavier.